Województwo lubelskie obecnie przechodzi dużą modernizację. Niestety, w dalszym ciągu można spotkać jeszcze dachy kryte azbestem. Jak dowodzą badania, azbest to substancja bardzo szkodliwa i niebezpieczna dla naszego zdrowia i środowiska. To jedna z 10 najniebezpieczniejszych substancji na świecie. Osoby, które przebywają w jego sąsiedztwie, narażone są na pylicę azbestową oraz choroby nowotworowe. Za chwilę dowiecie się, w jaki sposób pozbyć się azbestu, aby nie narazić na niebezpieczeństwo siebie oraz bliskich. Azbest stosowano od ponad 100 lat ze względu na jego zalety, takie jak odporność na wysokie temperatury, działanie substancji żrących czy elastyczność. Istnieje około 3000 wyrobów zawierających azbest. Pokrycia dachowe, płyty elewacyjne i balkonowe, rury w instalacjach wodociągowych czy kanalizacyjnych. Gdy dojdzie do korozji lub uszkodzenia takich wyrobów, następuje uwalnianie się włókien azbestowych do powietrza i możliwość wdychania ich do płuc. Jak uchronić się przed ich szkodliwym działaniem? Po pierwsze, zlokalizuj wszystkie wyroby zawierające azbest na terenie Twojej posiadłości. Pamiętaj, że azbest występuje w wielu wyrobach, takich jak worki do przechowywania zboża czy koc azbestowy do gaszenia pożaru. Po drugie, dokonaj oceny ich stanu według wytycznych zawartych w rozporządzeniu Ministra Gospodarki, Pracy i Polityki Społecznej. Pomoże Ci pracownik Twojej gminy. Po trzecie, nie usuwaj azbestu samodzielnie. Od tego są specjalistyczne firmy. Po czwarte, usuwanie azbestu to koszt związany z jego demontażem, pakowaniem, transportem i utylizacją na odpowiednim składowisku. Na pomoc przychodzą gminy, które systematycznie wspierają finansowo mieszkańców. Aby uzyskać wsparcie, wchodzimy na stronę www.azbest.lubelskie.pl. Wypełniamy dokumenty i składamy je w swojej gminie. Wyniki będą na stronie, u pracownika gminy oraz w Regionalnym Biurze Projektu. Azbest usuwa specjalistyczna firma wyposażona w odpowiednią odzież ochronną, konieczną do wykonania takich prac. Stoimy niedaleko budynku, z którego usuwacie Państwo azbest. Proszę mi powiedzieć, jak do tego w ogóle przystąpić, jak się zabrać do tego dzieła?
Przed przystąpieniem do prac trzeba zabezpieczyć teren przede wszystkim. Powinno się usuwać albo windą dekarską, to jest spuszczanie na windzie, albo na lężniach.
Okej.
No i założyć ubrania ochronne.
Okej, ma Pan fajny garniturek, czyli bez tego ani rusz.
Bez tego ani rusz.
Coś robicie z azbestem, kiedy rozpoczynacie, jak wchodzicie na dach?
Przed zdjęciem spryskujemy danym środkiem, później usuwamy.
Usuwać.
Oto 2 godziny musi być spryskane przed rozpoczęciem.
Przed rozpoczęciem pracy. Dobrze. A jak już go mamy usuniętego, jest już na ziemi, co dalej się z nim dzieje?
Kładziemy na paletę dany eternit i później ofoliujemy folią, streczem. Jest zabezpieczony do transportu.
I jedzie?
Jedzie na składowisko.
Brawo, jedzie na składowisko azbestu. Nie do lasu, nie na łąkę, tylko na wyznaczone, tak, przygotowane odpowiednio do tego celu.
Na wyznaczony teren.
Jakie najczęściej popełniają ludzie błędy przy usuwaniu azbestu?
Najczęściej to jest niezabezpieczony teren i zrzucanie eternitu na ziemię.
Indywidualnych form zabezpieczeń też nie stosują.
Tak, żeby się nie kurzyło, nie ulatniał się ten azbest.
Nic. Okej. No to życzę owocnej pracy i proszę na siebie uważać.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Prawda, że lepiej? Oby więcej takich inwestycji. Estetyka to jedno, ale najważniejsze jest zdrowie. Bądźmy bezpieczni bez azbestu.